Dziękuję. Dziękuję, proszę Państwa. Dziękuję. Moi rodacy. Przybywam tutaj do Was, do Pipkowa, żeby prosić Was o głosy. Bo już niedługo wybory. Najważniejsze wybory po 89 roku. I ja, Mateusz, z prawdy i szczerość, przybywam tutaj do Was powiedzieć Wam, że jeśli na nas zagłosujecie, to nic Wam nie damy. W najbliższych miesiącach po wyborach, jeśli my zwyciężymy, to zajmiemy się obstawianiem swoich ludzi w spółkach Skarbu Państwa, w telewizji państwowej. No bo żeby rządzić, to trzeba mieć wszędzie swoich ludzi. Odwdzięczyć im się za to, że coś wpłacili na kampanię, że pomogli, że gdzieś szepli dobre słowo. Dlatego, moi drodzy, my się najpierw zajmiemy tym, nie waszymi problemami, nie problemami zwykłego Polaka. Ale my przynajmniej jesteśmy szczerzy, moi drodzy. My o tym mówimy. Nie jak ten Niemiec, ten wiecie jaki, ten no. On nie, my przynajmniej jesteśmy szczerzy, bo my jesteśmy prawda i szczerość. My... Dziękuję. Dziękuję, moi drodzy. Także tak to będzie, moi drodzy. My nie zajmiemy się problemami służby zdrowia, kolejkami do specjalistów. Nie, nie zajmiemy się problemami seniorów. Nie. My, moi drodzy, na otarcie łez damy wam 300 zł więcej socjalu. Z waszych pieniędzy. Tak, z waszych pieniędzy. Więcej będzie ZUS-u od nowego roku. Najniższą krajową damy większą, ale za to zapłacą przedsiębiorcy. <laughs> To przecież nie my, bo my nie mamy swoich pieniędzy, moi drodzy, ale przynajmniej jesteśmy szczerzy. Prawda i szczerość. Tak, moi drodzy. Dziękuję. Dziękuję, moi drodzy obywatele. Pamiętajcie, może i nie będziemy najlepszym rządem, może i będziemy najgorszym rządem po 89, ale przynajmniej szczerym. Szczerym, bo prawda i szczerość, moi drodzy, to jest dla was. I my nie będziemy się zajmować waszymi problemami, problemami ciężko pracujących Polaków. My przez 4 lata będziemy się zajmować tym, żeby zrobić dobrze sobie, żeby się nachłapać.
Ale my przynajmniej ukradniemy raz, a porządnie, tak żeby już nigdy więcej nikt nie ukradł. Tak, moi drodzy, prawda i szczerość. Głosujcie na nas, bo może i nie będziecie mieli rządu dobrego, ale będziecie mieli rząd szczery. Dziękuję. Mateusz, prawda i szczerość.